Jedno, że, bo tak pocisnęliśmy po tym Denisie. Denis na pewno dostarcza dużo humorku, bo no jest cholernie pocieszny. Denis, nie? Załęcki. Bo rzadko z którego Freak Fightera można się aż tak pośmiać. Bo on, wiecie, tak się bardzo sadzi, później są śmieszne przeróbki. No moja ulubiona to jest z tymi ministrantami. Nie wiem, czy to znajdę. Denis Załęcki, kto to napisał? Nie będzie tutaj, pewnie będzie na TikToku, ale TikTok, TikTok ma najbardziej spieprzoną wyszukiwarkę, więc tego nigdy nie znajdziemy. Wiem, że była taka... Cichaj tam. Dobra, jest chyba, tak.
Kto to napisał?
Ale co się stało?
Kto to napisał?
Ale, ale co się stało? Co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało? Powiedz mi tylko, co się stało, bo ja nie wiem.
Ja też nie wiem, co się stało.
Karol.
Jest taka grupa y, ministranci, bo ja jestem ogólnie ministrantem i